Cześć. Olej jest. Trochę za dużo. Jeszcze muszę we wtyczce albo tutaj w skrzynce fazy przełożyć, bo nie chcę w gniazdach zmieniać, bo mam wszystkie tak samo. Tutaj się kurde trochę nakruszyło, no bo nie było szans inaczej, musiałem trochę siłowo. Nie wiem, czy tam będzie widać, o, rant, rant od tej okładziny jest taki, trochę go musiałem tutaj zmęczyć, ale smarowanie chodzi. Nie wiem, czy tutaj, no tędy będzie lecieć, bo to kurde mówię, tutaj nie mogłem tego ruszyć, rozkręcić. Może jakbym cały wrzeciennik na stół sobie ściągnął, ale kurde to tam, tu nie widać, bo tu jest taki wziernik, czy to leci, ale leci, bo kapie po... I słychać, że to leci. Dobra, to wiertarka, tylko mówię, fazy do przełożenia i na gotowo. Znaczy no nie na gotowo, bo jeszcze pompkę muszę podłączyć, <clears throat> ale pompka to z wierzchu tutaj w tą puszkę tam z boku w dławicę przychodzi. O.
No a tak to już mamy. No i lampę założyć i będzie dobrze. Dobra. To się cieszę, że się udało. No, udało się przy pomocy takiego młotka. A tym co robiłem? Aha, tym tam jest taka nakrętka, teraz jej już nie będzie widać. Dorabiana, ale... No dobra, to na miejsce. Ściągacz, ale ściągacz nie był potrzebny, bo chciałem to ściągać, ale wszystko jest dobrze. Na razie.